Siemanko. O, dzisiaj mrozek z pięć stopni. Siedzą boby. Pokażę wam, co się stało. Ale to wczoraj się stało. Te się sparzyły razem. Te żyją dobrze, widzicie. Zakwas jak działa. O. Nie piszcie mi, jak zrobić, bo ile tu stopni jest? O, tu nawet jest cieplej. Bo dokładny przepis podałem, do, napisałem, to jeszcze się ludzie... Napisz przepis, no kurde. Wszystko działa, ta wiedeńska żyje. Te też żyją, kupeleczki. Wszystko w najlepszym porządku. Ale jedna sztuka mniej. I zaraz wam pokażę. O, wody się trochę wylało. Nagłe odejście. Tutaj wszystko żyje. Tutaj wszystko. No, a pocztowej już nie ma. Zobaczcie, wszystko chodzi, kurde, zdrowe. Pocztowa byk jak nie wiem. A wchodzę rano, a tu trup. Zresztą wam je nagrywałem, to ta samiczka od niego. Teraz będzie się musiał sparować, chyba tamto będzie samiczka, ale... A jak nie, to dwa samce, nie. Nie będę nic na... Zobaczcie, jak one się ganiają. Też kubki eleganckie. Ale wchodzę do gołębnika, a tu trup leży. Pocztowa, kawał bydlaka i leży. I to jest właśnie taki nagły upadek. Ona miała jajka, nie wiem, może się coś wystraszyła, uderzyła, czy... O, zobaczcie, tu wszędzie kupeleczki, to można z procy strzelać. Chociaż niektóre takie jeszcze są nie ten teges. Tu im wczoraj też dałem wieczorem jedzonka, żeby pojadły. Taki krótki film wam nagram. Wody się zmieni. Żebyście widzieli, nie wiem, ten srebrniak jeszcze, o zobaczcie. O. Ten jeszcze jest ten.
Ale głupki widać jakieś tam nie leje ani nic, no. On i ta, i taka ta siwka. Nie wiem, gdzie ta siwka. Tak to to elegancko. Mrozik akurat złapał, ta siwka, co tu chodzi. Siwka, siwka. Macie jedzenie, zaraz dostaniecie wody. I... I siedźcie. No, taka historia smutna. Szkoda, ta pocztowa to ładna była. Taka fajna, młode wychowywała. No ona ze synem się swoim sparzyła, bo to jej syn, nie? Ale jak widzicie, pocztowe takie mocne gołębie, a, a jednak, a jednak giną marnie. A jednak giną marnie. Jak nie jastrząb, to odleci, jak nie odleci, to coś tam. Dobra, trzymajcie się, wrzucę wam je. No co tu trupa oglądać. Znowu mam sześć. Trzymajcie się wszyscy ciepło. <laughs> Na razie. Cześć. Siemaneczko. Zobaczcie. Co się chyba <coughs> musiało ją coś podziobać. Ona jajka zniosła. Ją zaszczepiłem. Podziobane piórka. I nie wytrzymała szczepienia. Jak to będzie samiczka, to o, od tego samczyka. I samczyk już nie ma samiczki. Teraz będzie się musiał z tym sparzyć. To chyba samiczka będzie. I znowu sześć. <laughs>